Grupa Famur dzięki konsekwentnej rozbudowie i kompleksowości oferowanych usług jest dziś jedną z nielicznych na świecie firm potrafiących wyposażyć dowolną kopalnię w kompletny system wydobywczy. Globalne kontakty handlowe i bardzo dobre referencje powodują, że marka Famur wymieniana jest w jednym rzędzie z największymi producentami maszyn górniczych na świecie. Grupa Famur to kompleksowe rozwiązania dla górnictwa. W lutym dwa tysiące ósmego roku w siedzibie firmy Fazos S A, jednej ze spółek grupy Famur, został przeprowadzony test kompatybilności kompleksu ścianowego przeznaczonego do pracy w jednej z rosyjskich kopalń. Jest to najnowszy produkt grupy, efekt współpracy wszystkich jej spółek. Kompleks przeznaczony jest do pracy w pokładach wysokich, do pięciu metrów.
Grupę Famur tworzą takie firmy jak Famur, Fazos, Nowomak, Pioma, a także dwie firmy z branży sterowań hydraulicznych, D A M S i Georyt, które uzupełniły grupę w dwa tysiące siódmym roku. Dzięki takiemu składowi grupa Famur jest w stanie dostarczyć kompletne systemy mechanizacyjne przeznaczone do eksploatacji, podziemnej eksploatacji węgla, takie jak kombajn, zmechanizowana obudowa ścianowa, przenośniki ścianowe, zgrzebłowe, podścianowe, zgrzebłowe oraz przenośniki taśmowe i środki transportu materiałów i ludzi. Prezentowany za mną kombajn ścianowy K G E siedemset pięćdziesiąt F należy do nowej generacji kombajnów ścianowych produkowanych przez Famur S A. Charakteryzuje się dużą zainstalowaną mocą około megawata, dużą prędkością posuwu około piętnastu metrów na minutę oraz dużą siłą posuwu do stu ton.
W przedstawionym kompleksie ścianowym zastosowano dwa typy obudowy zmechanizowanej. Podstawową obudową jest obudowa dwustojakowa Fazos dwadzieścia pięć pięćdziesiąt trzy o zakresie roboczym dwa przecinek osiem metra do pięć przecinek dwa. Średnica stojaków wynosi trzysta siedemdziesiąt milimetrów o podporności stojaka cztery tysiące kilonewtonów. Sekcje są o podziałce metr siedemdziesiąt pięć. Podporność w całym zakresie obudowy wynosi dziewięćset kilonewtonów na metr kwadratowy. Obudowa przystosowana jest do pracy o nachyleniach do dwudziestu pięciu stopni, a to dzięki, powiedzmy, zastosowaniu urządzeń kotwiących. Kolejną obudową jest obudowa skrzyżowania, zabezpieczająca nam skrzyżowanie ściany z chodnikami nadścianowymi i podścianowymi. Jest to obudowa trójsekcyjna, samokrocząca o zakresie pracy dwa przecinek siedemdziesiąt pięć metra na cztery przecinek dwa metry.
Firma Nowomag dla potrzeb projektu oferuje system odstawy urobku wyposażony w przenośniki P S Z dziewięćset pięćdziesiąt, P P Z tysiąc oraz urządzenia U K U tysiąc pięćset i U P Z P. Przenośnik ścianowy P P Z dziewięćset pięćdziesiąt wyposażony jest w trzy jednostki napędowe o mocy bliskiej jednego megawata, pozwalające na transport urobku po trasie wykonanej z profili odlewanych o podwyższonej wytrzymałości z systemem posuwu Megatruck. Integralnie połączony z przenośnikiem ścianowym przenośnik P P Z tysiąc wyposażony jest w jednostkę napędową o mocy dwieście pięćdziesiąt kilowatów, pozwalającą na transport urobku na trasie wykonanej z profili odlewanych.
W skład przenośnika P P Z tysiąc wchodzą dodatkowe urządzenia takie jak kruszarka urobku U K U tysiąc pięćset z systemem regulacji wysokości wału pozwalające na uzyskiwanie odpowiedniej wielkości frakcji węgla oraz urządzenie przekładkowe U P Z P pozwalające na realizację przekładki systemu wydobywczego podczas jego pracy. Urządzenie przekładkowe wyposażone w system korekcji pionowej i poziomej pozwala na poprawną współpracę z przenośnikiem o sze-, taśmowym o szerokości tysiąca dwustu milimetrów produkcji Pioma. System odstawy urobku zaprojektowany został w sposób gwarantujący bezpieczeństwo i komfort pracy przy jednoczesnym zachowaniu wydajności na poziomie tysiąca dwustu ton na godzinę.
Test kompatybilności odbył się w obecności przedstawicieli klienta. Próbie poddane zostały wszystkie urządzenia wchodzące w skład kompleksu, a więc kombajn ścianowy, przenośnik ścianowy, sekcje obudów zmechanizowanych, system odstawy urobku oraz system zasilania elektrycznego i hydraulicznego, a także monitoringu pracy kompleksu.
А сегодня мы участвуем, присутствуем на приемке мини-лавы, оборудование, которое по контракту, заключенному между российской фирмой, компания, угольная компания «Кузбассразрезуголь», с польской стороны у нас э, польские угольные машины, э, данная фирма «Фамур» э, по нашему контракту в мае месяце седьмого заключенному изготавливает комплекс.
Siergiej Wochin, Kuzbas Razrezugol, Rosja. Uczestniczymy dzisiaj w odbiorze kompleksu ścianowego, do którego zgodnie z kontraktem zawartym w maju dwa tysiące siódmego roku pomiędzy kompanią węglową Kuzbas Razrezugol i z polskiej strony Polskie Maszyny Górnicze sprzęt przygotowały firmy grupy Famur. Na odbiór przyjechała grupa specjalistów z różnych dziedzin i na dany moment etap odbioru jest praktycznie zakończony.
В принципе, приехала группа рабочая с, специалистами разных профилей. И на данный момент почти закончен приемочный цикл.
Ogólnie można powiedzieć, że stanowisko naszej grupy jest bardzo pozytywne. Całość jest bardzo dobrze przygotowana, organizacja odbioru i przygotowanie sprzętu jest na bardzo wysokim poziomie.
Я бы сказал следующее. Позиция нашей группы очень положительная.
Są oczywiście drobne pytania, które w toku dalszych prac w ciągu dwóch roboczych dni będziemy omawiać.
В принципе, в целом очень хорошо подготовлена как сама организация, так и изготовление комплекса на высоком уровне.
Po obu stronach jest jednak pełne zrozumienie, dlatego mamy pewność, że cały proces zakończymy pozytywnie i zasadniczo jestem bardzo zadowolony z przebiegu dzisiejszego dnia.
Есть, конечно, вопросы, ряд вопросов, это в рабочем порядке, буквально в течение двух дней мы обсудим. Понимание есть с обоих сторон, поэтому я надеюсь на лучшее и, в принципе, очень доволен сегодняшним днем.
Главное требование сегодняшнего времени покупателей и эксплуатационщиков к любому типу оборудования – это надежность, производительность и безопасность труда шахтера.
Jurij Iwanowicz Nieznamow, dyrektor Centrum Serwisowego Famur, Rosja. Głównym wymaganiem stawianym obecnie przez kupujących i użytkowników w stosunku do każdego urządzenia tego typu jest jego solidność, wydajność i bezpieczeństwo górników.
То, что мы сегодня увидели на презентации, в полной мере э, относится к данному комплексу Оборудования.
To, co dzisiaj zobaczyliśmy na prezentacji, w pełni odnosi się do danego kompleksu.
То, что сегодня группа э, FAMUR, заводы, входящие в группу, э, представили оборудование э, к этому комплексу.
To, co zaprezentowały zakłady wchodzące w skład grupy Famur, a więc urządzenia tego kompleksu, kombajn K G S siedemset pięćdziesiąt i obudowa do urabiania pokładów o dużej miąższości, przenośnik, przenośnik podścianowy i kruszarka w pełni odpowiadają współczesnym wymaganiom w stosunku do takich kompleksów co do zapewnienia dużej efektywności wydobycia.
Это э, комбайн ка гэ семьсот пятьдесят, крепер для отработки мощных пластов, э, производительный конвейер, перегружатель, дробилка полностью э, соответствует современным э, требованиям к
Przewidywane wydobycie dwa i pół miliona ton rocznie według mnie bez wątpienia będzie osiągnięte przez ten sprzęt.
тем комплексам э, для обеспечения большой производительности и добычи. Э, предполагаемая нагрузка два с половиной миллиона, на мой взгляд, безусловно, э, будет достигнута данным оборудованием.